Hey guys! Co myślicie o motywie podróży w czasie? Jesteście jego zwolennikami, czy może raczej przeciwnikami? Nie ulega wątpliwości, że każda powieść przedstawia ten sam fenomen w trochę inny sposób. Dzisiaj zajmiemy się cyklem, który naprawdę rozłożył mnie na łopatki, a przede wszystkim jego drugi tom, a chodzi mi o serię Kroniki Tempusu i opowieść Królowa na wojnie. Muszę przyznać, że bardzo podobała mi się poprzednia część, jednakże w porównaniu z tą, wow, różnica jest naprawdę ogromna. Przede wszystkim dlatego, że Królowa na wojnie jest o wiele poważniejsza, zdecydowanie bardziej brutalna, jak także ma o wiele większe zaplecze historyczne, w którym nasza bohaterka odnajduje się tym razem bez większych problemów. Prawdę powiedziawszy, właśnie ten tom pokazuje nam, na co naprawdę stać autorkę. Uważam, że ten tom ma w sobie naprawdę wiele oryginalności. Przede wszystkim sposób, w jaki nasza bohaterka odkrywa na nowo po raz kolejny swój dar. Nieczęsto zdarza się, że bohater, wracając do swoich czasów, zwyczajnie zapomina o tym, co przeżył. Tutaj naprawdę mamy z tym do czynienia. Co więcej, motyw miłosny, który naprawdę robi ogromne wrażenie. Autorka była brutalna, jednakże sposób, w jaki to rozegrała, był godny podziwu. Wszystko zaczyna się od przypadku. Nad prawdopodobną miłością wisi wielka czarna chmura wojny, która staje na przeszkodzie temu rodzącemu się dopiero uczuciu. Myślę, że przedstawienie tych rodzących się uczuć w sposób epistolarny było bardzo ciekawym posunięciem. Naprawdę warto również zwrócić uwagę na to, w jaki sposób, przynajmniej w tym tomie, kończy się właśnie owy wątek romantyczny. Tak więc jestem przekonana, że spodoba Wam się to, w jaki sposób autorka podeszła do tematu. A jeżeli chodzi o same podróże w czasie, pod tym względem Królowa na wojnie jest bardzo dobrze rozbudowana, ponieważ kładzie duży nacisk na historię, co mi osobiście niesamowicie się podobało, ponieważ jestem wielką zwolenniczką literatury właśnie historycznej, fantastyki historycznej, dlatego Królowa na wojnie mnie urzekła i, i naprawdę uważam, że jest to pozycja godna polecenia i powinna się spodobać wielu czytelnikom, którzy oczekują od literatury nie tylko rozrywki, ale także czegoś więcej. Mają ochotę na powieść poważną, naprawdę dobrze napisaną, a nie tylko lekkie romansidło z wątkiem fantastycznym. Tak więc polecam Kroniki Tempusu, Królową na wojnie i zapraszam Was do recenzji poniżej. Na razie.